No, teraz zajebiście nagrywa. No, wtedy było po prostu ustawione za głośno. No nic, nie poradzę. No znaczy nie jest źle, ale no. Ja jestem taki, że musi być okej.
Okay, Carl, the ship is moored in the Easter Basin Naval Base.
Ale... Mm. Dobra, to będzie chyba w San Fierro, ja? No okej, no. Uuu, ale noc. Dobra, ale którędy mam tu wejść? No, okej.
Sneak in the back without being seen. Once you're on the inside, I cannot help you.
Well, can you help me now?
Uh, well, no. Actually, no.
Mhm. No dobra, wjechali. Aha. Co tu się odpierdzieliło? Kurna mać. Ej, no zaraz. Przecież on tam wjechał. Co tu się odpierdziela, co? Mm. No okej, no. Do marynarki, łe. No, udało się. O, już mnie zauważyli, no. To tak nie fajnie. No. Kto to jest? Pracownik. Dobra, to go olejemy. A zobaczmy tego shotguna. Z shotgunem to bym się pobawił, no. Marynarka wojenna. Eee, no kurczę. No jest trochę lipa, bo nie mam życia. Mam mało życia. I jest lipa. Wam powiem, no. Dobra, niżej trzeba zejść. Mhm. Tu chyba.
Dobra, ja się może napiję. Dobra, napijmy się. Póki możemy. Żeby sobie życie uzupełnić. Dobra, batonika jeszcze zjemy. Tu coś jest? Hmm. Ty, nikogo tu nie ma? Prócz pracowników? No nic. Hmm. A wiesz, jak to obsługiwać? Aha. Mhm. Musimy w coś wycelować. Ale słabe te wojsko, że, że teraz nikogo tu nie ma i nikt nas nie atakuje. Aha, już się zlatują. Dobra, tu jest odrzutowiec. Mm, no może lepiej tego wezmę. Okej, tego weźmy. Ten chyba się lepiej spisze. Tryb odrzutowca. Rakiety. O. Tryb odrzutowca? O ja pierdolę. Nie, nie. Dobra, wyjdź. Wyjdź. Jak no tam było pięćset różnych odrzutowców tam. Ja kurna. Ja pier... Aha, zajebiście. No super, kurna. Mm. Smoke. Mm. Do niczego niepotrzebny mi. Kurw. Dobra, ulecz się. Dobra, starczy.
Ale kamizelka by się przydała, no. Hmm. Ja w sumie nie latałem dawno, to tak kurna cackiem. Hmm. Aha. Tryb odrzutowca, ja. Podwozie schowaj. O kurde.
You see, you see what I tell you, it was a snap.
Hmm. Hmm.
Did you hear that?
O.
Right, what a bunch of bullshit. Ignore them. They shoot at you, it's an international incident. You're not a British tank, you should be fine.
For real?
Yeah, well, probably. Now make your way to the flotilla and sink the fuckers.
Aby odpalić rakiety. O kurczę. Kurde.
No kurde. No ja pierdzielę, no. Dobra, trzeba się ich pozbyć. Dobra, jest, leży. Dobra, jest. Teraz zniszcz. Dobra, teraz te statki trzeba zniszczyć. Kurde, wam powiem, że ciężko. Może trybem wiszącym. Dobra, dawaj tryb odrzutowca. Kurde. No ciężko. Kurde, nie teraz. Teraz nie mam czasu. Facebook. Teraz nie mam czasu odbierać telefonu. Ale jest duchota, ja pierdzielę, no. Oj. Kurde, takie twarde to jest?
You see? Child's play.
Fuck you, Torino! I never want to go through this again. I think I'm a Earl.
Oh, what a big wine. You want some cheese with that wine? Hey, you were spectacular. You know what? I'm beginning to think my little Carl's a double agent. Ooh.
Shut up, Toreno, where you want this thing?
What thing? I don't know what you're talking about. You stole it. Got nothing to do with me. I don't know what you're talking about. See you around.
Toreno! Toreno! Shit!
Hmm. Dobra. Tryb wiszący. H. Dobra. Ląduj. Ląduj, kurna no. Nie. Hmm. Dobra, leć. Bo palę się, kurna. Dobra, powoli sobie dolecę. Hmm. Kurczę no. Ojeny. Ląduj, kurna no. No, lądujesz, co ty kurna robisz? Ja pierdzielę, co za... Co on kurda odpierdziela? No co on odpierdziela, no? No leć do góry, ty kurna debilu. Ja pierdolę. Kurwa. Dobra, może dolecę. Dobra, jest, udało się. Kurde, ledwo. Aha, do hangaru, jo? A gdzie jest mój hangar? Kurde, jak on pędzi, ty. W końcu to odrzutowiec, nie? O, hydra będzie dostępna zawsze w garażu, jo? Ja dziękuję. Za takie kurna latanie. Hydrą. Dobra, zapisuję grę i idę se kimkę. Pogoda dobija w cholerę, nie? Mm. Ale mam Hawirę, ja pierdzielę, C J, gdzie ty śpisz? Na tej melinie. To nara.